Cześć, ja jestem Banach i mam dla was 10 naprawdę fajnych gier na słabe komputery. A jeśli chcecie kupić którąś z tych gier albo jakąkolwiek inną, to z pomocą przychodzi partner dzisiejszego odcinka, jakim jest Instant Gaming, czyli sklep internetowy z kluczami do gier w naprawdę fajnych cenach. Dodatkowo możecie tam też zupełnie za darmo wygrać dowolną grę. Wystarczy, że założycie na Instant Gaming konto i na stronie konkursu wpiszecie tytuł gry, którą chcecie wygrać. Link do sklepu i do giveawaya macie oczywiście w opisie, a jeśli nigdy nie słyszeliście o tej stronie, to spokojnie, jest to bezpieczny sklep, a o czym mówią opinie na Trustpilot. A teraz bez przedłużania gra numer 1, czyli miejsce, gdzie wyżyjecie się za wszelkie czasy. A mordowanie i sianie rozwałki jest na porządku dziennym, a poziom trudności jest równie wysoki co ego prezesa.
Tak naprawdę to nie ma na świecie ludzi no, dużo mądrzejszych niż ja.
Hotline Miami to legendarna, niezależna gra akcji, w której na świat patrzymy z perspektywy lotu ptaka, a wcielamy się w mordercę, który bez jakichkolwiek skrupułów masakruje ludność przebywającą w lokalach w Miami. Gra poza brutalnością słynie z niezwykle wysokiego poziomu trudności, gdzie giniemy od jednego postrzału, a eliminowanie przeciwników wcale nie jest łatwe. Bycie brutalnym zostawmy na chwilę za sobą i zróbmy coś bardziej relaksującego, a konkretniej podejmijmy się próby odbudowania gospodarstwa naszego dziadka. Stardew Valley to sandboxowa gra RPG zainspirowana niezwykle popularną serią farmerską Harvest Moon, więc jest to klasyczny, mocno uproszczony symulator rolnika. Akcję gry obserwujemy z perspektywy lotu ptaka, a naszym zadaniem jest poruszanie się po świecie gry, dbanie o gospodarstwo, hodowanie zwierząt i roślin oraz nawiązywanie różnego rodzaju relacji z okolicznymi mieszkańcami. Ale to nie wszystko, bo w grze możemy również zwiedzać lochy pełne potworów, łowić ryby czy kraftować różnego rodzaju przedmioty. Proceduralnie generowany, niebezpieczny świat pełen różnych potworów, w którym naszym zadaniem jest przeżycie, co nie jest najłatwiejszym zadaniem. Don't Starve to popularny roguelike, gdzie wcielamy się w Wilsona, który w wyniku działania nikczemnego demona trafia do niebezpiecznego świata i musi tam przeżyć, a naszym zadaniem jest mu pomóc. Grę zaczynamy z niczym przydatnym i to w trakcie rozgrywki będziemy musieli zdobyć podstawowe narzędzia i bronie. Don't Starve słynie z bardzo wysokiego poziomu trudności i nieraz da wam w kość. Gra doczekała się samodzielnego multiplayerowego dodatku Don't Starve Together, gdzie możemy zagrać sami, jak i ze swoimi znajomymi. Świat przepełniony wszechobecnymi maszynami, które zastąpiły wszystko co żywe. Taki obraz zobaczymy w ręcznie rysowanej przygodówce 2D Machinarium. Wcielamy się w niej w postać małego robota, który niesłusznie wylądował na wysypisku i próbuje z niego wrócić do domu. Naszym zadaniem przy okazji staje się wyeliminowanie wszystkich złych członków bractwa Black Cap Brotherhood, by uratować swoją ukochaną oraz burmistrza miasta, w którym dzieje się akcja gry. Produkcja nie jest długa, wystarczy raptem na parę godzin, ale warto, bo rozgrywka jest wypełniona angażującymi zagadkami i ciekawą historią. A teraz pora poczuć się niczym prawdziwy wojownik, który walczy na śmierć i życie, nie tylko w klatce, ale i na ulicy czy niebezpiecznych arenach.
Mortal Kombat Complete Edition, czyli reboot legendarnej serii bijatyk, jest to mega dynamiczna seria gier, w której nikomu chyba nie trzeba przedstawiać. Ale jeśli jednak, to mamy tutaj do czynienia z prawdziwym mordobiciem, bez jakichkolwiek zahamowań. W Mortal Kombat Complete Edition znajdziemy kampanię dla jednego gracza, gdzie poszczególne pojedynki połączone są obszernymi przerwnikami filmowymi, które prowadzą nas przez fabułę z trzech najstarszych części Mortal Kombat. Do dyspozycji gracza oddano ponad 30 różnych postaci, z których każda posiada swój zestaw ciosów specjalnych i niesamowicie krwawe fatality. Do tej pory walczyliśmy czy robiliśmy rozwałki, gdzie było pełno trupów i krwi i nie było w tym miejsca na jakieś emocje. Dlatego teraz pora na grę, która potrafi złapać za serce i nakłonić do przemyśleń. Grę, w której kierujemy losami czterech postaci, których losy przeplatają się na zachodnim froncie I wojny światowej. Valiant Hearts The Great War to niesamowicie wciągająca gra przygodowa, w której kierujemy losami francuskiego farmera, który został zmuszony do służby, belgijskiej sanitariuszki szukającej swojego ojca, niemieckiego wojaka, który został rozdzielony ze swoim oddziałem oraz amerykańskim ochotnikiem, który szuka zemsty. Rozgrywka polega na rozwiązywaniu zagadek i przechodzenia poziomów zręcznościowych, a zabawa mocno się różni w zależności od tego, którym bohaterem aktualnie sterujemy. Gothic 3, czyli klasyka gatunku i miłość wszystkich Polaków poza mną.
Dlaczego?
Dlatego, że zawsze wolałem GTA od tego typu gier, ale szanuję, bo to naprawdę kawał dobrej gry, której twórcy oddają nam do dyspozycji trzy wielkie obszary, po których możemy się poruszać do woli i to od podejmowanych przez nas decyzji zależy rozwój wydarzeń. Możemy dołączyć do Bractwa Asasynów, walczyć o wyzwolenie Mertway, a nawet sprzymierzyć się z orkami, które zawładnęły ogromną częścią krainy. Twórcy położyli duży nacisk na możliwość rozwoju naszej postaci, jak i dopieścili system walki. W grze czeka nas około 600 misji, których wykonanie może nam zająć nawet 120 godzin. Co powiecie na kolejną przygodówkę, gdzie będziemy się cofać w czasie, wspinać na wysokie wieże i walczyć używając skrytego ostrza? Bardziej już chyba się nie dało podpowiedzieć, na jaką grę przyszła pora. A mówię tutaj o pierwszym Assassinie, w którego zagrywałem się godzinami zaraz po premierze. Akcja gry przenosi nas na kres trzeciej wyprawy krzyżowej dowodzonej przez angielskiego króla Ryszarda Lwie Serce.
Ryszard, ty draniu!
Gra jest dość liniowa i opiera się głównie na skradaniu, ale nie zabraknie tam też takich ciekawych rzeczy jak śledzenie, ukrywanie się w tłumie czy wspinanie się na wysokie wieże, by odblokować niewidoczne fragmenty mapy. Walka jest przyjemnie wymagająca, a pojedynki są dynamiczne. Szczególnie na uwagę zasługują uniki, które stosujemy, wyczekując na dogodny moment do ataku. Podobno Valve nie potrafi liczyć do trzech i coś w tym jest, bo gdzie Portal 3, gdzie Half-Life 3? Nie ma, no i czy będzie, nie wiadomo tego, ale nie o tym teraz, tylko o naprawdę bardzo fajnej grze, jaką jest Half-Life 2.
Z całą pewnością jest to już klasyk, który warto ograć więcej niż jeden raz, bo nie zestarzał się tak źle. Jasne, grafika nie jest piękna jak w dzisiejszych grach, ale fizyka i sama rozgrywka to dalej najwyższa liga. W grze wcielamy się w kultowego Gordona Freemana, który musi zmierzyć się z najeźdźcami z innego wymiaru. Poza strzelaniem z różnego rodzaju broni, rozgrywka składa się również z rozwiązywania niekiedy bardzo trudnych i opartych na genialnej fizyce gry łamigłówek. A na koniec coś z gatunku survivalu i tym razem trochę nowsza gra, bo z 2015 roku, która skupia się na przetrwaniu, czyli 60 sekund. Jest to osadzona w realiach postapokaliptycznych survivalowa gra strategiczna z elementami RPG. Gracz wciela się w Teda, ojca typowej amerykańskiej rodzinki. Akcja rozpoczyna się minutę przed wybuchem pierwszej bomby, gdy dźwięk syreny ostrzega, że nadchodzi kataklizm. Gracz ma 60 sekund na zabranie rodziny oraz najpotrzebniejszych rzeczy i wrzucenie ich do schronu, w którym będziemy musieli przetrwać jak najdłużej. Jesteśmy zmuszeni do podejmowania ciężkich decyzji, takich jak komu ograniczyć żywność, gdy zacznie jej brakować, czy jak poradzić sobie z inwazją zmutowanych karaluchów.